W studiu Jarosław Panek, Grand Luxury Outlet. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry.
I powracamy do naszego cyklu o ludziach, którzy nie będąc projektantami mają niebywały wpływ na to, co się dzieje w modzie.
To prawda, jest taka grupa ludzi, którzy tak samo jak projektanci muszą mieć w sobie to coś, muszą mieć tę osobowość, muszą mieć pasję do mody albo pewne umiejętności z tym związane, aby rzeczywiście jaką, prawda?
No jakąś żyłkę chyba, <laughs> tak.
A poza tym chyba nawet muszą mieć taką, wydaje mi się, niezwykłą cierpliwość do projektantów, bo przecież to są jednak artyści, ludzie z humorami, z trudnymi charakterami, wybuchowi, bardzo emocjonalni. No i trzeba ich czasem okiełznać. Ktoś ich musi okiełznać, ktoś musi pilnować tych biznesów, których musi zajmować się sprzedażą, marketingiem, dystrybucją, finansami. Trzeba mieć wiele, myślę, takiego talentu biznesowo, psychologiczno, <laughs> nie wiem, opiekuńczego, żeby tych artystów okiełznać, jednocześnie dać im tą wolną rękę, jednocześnie pilnować, żeby nie poprowadzili swoich domów mody do bankructwa. I takich osób jest niewiele, ale są takie osoby. Jedną z nich niewątpliwie był Domenico De Sole, o którym chciałbym ci opowiedzieć. A jednocześnie myślę, że osoba, która się tego kompletnie nie spodziewała. Najczęściej tak jest, że te osoby z drugiego planu po jakimś czasie przyznają w swoich biografiach, wywiadach, które się z nimi prowadzi, że one się nigdy nie spodziewały, że mają żyłkę do interesu modowego, bo jest to interes dosyć specyficzny. I czasem ją odkrywają przez przypadek. I chyba z Domenico De Sole było tak samo, bo to był Rzymianin, Włoch z pochodzenia, Włoch urodzony we Włoszech, w Rzymie, który miał być prawnikiem, skończył sobie tam, no, nudne jak nudne, ciekawe jak ciekawe studia prawnicze. Zakładał, że całe życie będzie prawnikiem, a więc raczej no, między prawem a modą to są tak odrębne biznesy i prawo wydaje się tak bardzo nudne w porównaniu z tym światem blichtru, mody, ścianek, celebrytów. Domenico De Sole nigdy czegoś takiego planował. Planował wieść spokojne życie, dobrze zarabiając w jakiejś kancelarii. No ale potoczyło się jak się potoczyło, że to życie nie było tak do końca nudne, bo okazało się, że trafił w końcu do Stanów Zjednoczonych i tam, owszem, trafił do kancelarii, ale w Stanach Zjednoczonych i trafił tam do kancelarii, która zajmowała się czymś, co często jest potępiane w świecie generalnie finansów i w świecie państw, które walczą z kryzysami i walczą z wielkimi korporacjami, które nie płacą podatków. A Domenico De Sole właśnie w takiej kancelarii finansowej pracował, która zajmowała się tym, żeby jej klienci płacili jak najmniej podatków. Zajmowała się tak zwaną optymalizacją podatkową. Brzydkie słowo <laughs> i generalnie budzi negatywne skojarzenia i tak istotnie trochę jest. No ale taką rolę miał Domenico De Sole w poszukiwaniu sposobów na to, żeby jak najmniej korporacje z różnych branż płaciły tych podatków. Tak poznał m.in. jednego ze spadkobierców Gucciego, Guccio Gucciego, to już trzecie pokolenie, tak poznał Aldo Gucciego, który w Stanach Zjednoczonych otworzył filię Gucciego. To były takie czasy, że ten Gucci nie wiadomo czyj był, bo właściwie każdy ze spadkobierców otwierał sobie swojego Gucciego. Był Gucci włoski, był Gucci amerykański, było jeszcze coś, co się nazywało Gucci Plus, więc tych projektów pod marką Gucci, które były niezależnymi bytami, było bardzo wiele. I Aldo Gucci całkiem dobrze poradził sobie w Stanach Zjednoczonych. Tam otworzył, trudno powiedzieć, że filię, bo ona nie sprzedawała tych samych wyrobów, które były sprzedawane w Europie, więc to wszystko były niezależne byty, no ale trochę tych produktów z Europy sprowadzał i całkiem udatnie ten biznes mu szedł, rozwijał się całkiem nieźle.
I oczywiście, cóż, poszukiwał optymalizacji podatkowej. Zresztą za te wszystkie optymalizacje trafił nawet na rok do więzienia, będąc w wieku lat 80, więc musiały być to niezłe. Tam była komisja, były śledztwa, rzeczywiście amerykański Departament Stanu go ścigał, wsadził go do więzienia, zresztą mówiąc kolokwialnie, to sobie podkablował go własny syn, więc no to historia rodziny Gucci kiedyś, jak to Gucci, mówiliśmy o tym kiedyś wiele, no ale pojawił się tam właśnie Domenico De Sole, aby ratować trochę to wszystko, aby to optymalizację w jakiś sposób uratować i aby nie zapłacić takich podatków, jakie się należały, ale Domenico De Sole na początku miał być tylko doradcą.
Jak to u Guccich.
Aldo Gucci szybko uznał, że jednak jest to człowiek całkiem utalentowany i powierzył mu obowiązki szefa tej spółki Gucci America i Domenico De Sole nadal był takim szefem, ale nie czuł się osobą, która ma promować firmy, która ma zajmować się rozwojem jej sieci sprzedaży. On tam był głównie od tego, aby cały czas wykazywać, że zyski są mniejsze niż są i aby tych podatków nie płacić. I w czasie, gdy w Stanach rozgrywał się właśnie dramat Aldo Gucciego, jego więzienie, jego procesy sądowe, w Europie kolejny potomek, bo ich było bardzo wielu, ta rodzina się rozrastała, tych udziałów w europejskiej spółce Gucci było bardzo wiele, akcjonariuszy też było bardzo wiele, mieli niewielkie procenty, po 11%, po 16%. Aldo Gucci, ten amerykański, też miał udział w tej firmie europejskiej i jeden z akcjonariuszy, Maurizio Gucci, postanowił sprzedać europejskie swoje udziały, miał ich najwięcej. Pojawił się kontrahent z Bahrajnu, fundusz Investcorp z Bahrajnu i on postanowił kupić Gucciego i no, okazało się dosyć szybko, że Maurizio namówił wszystkich pozostałych akcjonariuszy, żeby także sprzedali akcje Gucciego, które były w ich ręku właśnie Investcorpowi. Aldo, który miał tylko 16% tej części europejskiej, także uznał, że no chyba nie ma szans, to jego 16% już nic nie zawalczy, poczuł się zdradzony, w tym czasie zresztą umierał na raka, więc jakby trochę nie miał tego głowy i te udziały Investcorpowi sprzedał. I co się okazało? Investcorp, jeszcze póki Aldo żył, ostrzegł arabskich inwestorów z Investcorpu: uważajcie na Maurizio, on doprowadzi tę spółkę do bankructwa. Było to zresztą <laughs> prorocze, bo rzeczywiście Maurizio, kiedy na początku przejął całą władzę w Guccim, chyba w podzięce za to, że doprowadził do sprzedaży tych akcji, Investcorp zrobił go głównym prezesem. No i Maurizio dramatycznie sobie z tym nie radził. Jak pamiętamy, to się skończyło zresztą bardzo źle. Maurizio został zastrzelony <laughs> przez swoją żonę, Patricię Reggiani, ale zanim został zastrzelony, właściwie doprowadził Gucciego do totalnego bankructwa. Investcorp też widział, że to nie idzie w dobrym kierunku, że właściwie kupili nic. Firma jest na skraju plajty, ma zadłużenia, nie płaci. Do tego doszły procesy we Włoszech, tam także nie płaciła, też unikała podatków, więc Guardia Finanza, czyli włoskie służby finansowe, także ścigały Gucciego. I Investcorp postanowił działać, postanowił coś z tym zrobić i przypomnieli sobie, że przecież w Gucci America jest sobie taki Domenico De Sole, pan nudny prawnik od <laughs> unikania opodatkowania i może byśmy go zrobili, niech on chociaż zacznie coś tutaj porządkować tę grupę, zwłaszcza że przecież znowu pojawiły się te problemy z niepłaceniem podatków, więc kto jak kto, ale Domenico De Sole idealnie nadawał się do rzucenia go na front z walki, tym razem z włoskim fiskusem. Więc tak to oto z Gucci America Domenico De Sole awansował na prezesa Gucci Group całości.
I nagle okazało się, że jest fantastycznym prezesem.
Co było dalej? Opowiesz o tym za tydzień. Jarosław Panek, Grand Luxury Outlet. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.